Dla portalu Pasja Sportów Walki Jakub Surma, a ze mną jest Mariusz Wach. Witam Cię, Mariusz.
Witam serdecznie.
Właśnie, znasz ten portal?
E, nie znam, ale od, pewnie od tego wywiadu poznam go.
A, już udzielałeś nam kiedyś wywiadu. E, Mariusz, w takim miejscu jesteś. Powiedz, co Cię tutaj przywiało.
Co ja tutaj y, jestem, jestem twarzą jakby Wotore. E, mam nadzieję, mm, że w następnym, w następnej edycji Wotore sam zawalczę. Tyle, przyszedłem na konferencję, jutro przyjdę na, na, na walkę, oglądać, oglądać e, super fighty, cały turniej. Na pewno emocji będzie co niemiara.
A czy czekasz jakoś szczególnie na którąś tutaj walkę, na któreś z- zestawienie?
Myślę, że wszystkie, przy wszystkich walkach emocje będą. W każdej, w każdej walce coś się będzie działo, tak? To nie będzie tak, że, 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 że się nic nie będzie działo w każdej walce, czy to w, tur-, w, w, w turnieju, czy w super fightach. W każdym pojedynku e, będzie ostro i, i dużo krwi.
Właśnie, a jak twoje samopoczucie, bo ostatnio walczyłeś niestety z niepowodzeniem, e, walka nie powiodła się po twojej myśli. E, opowiedz coś o tej, o tym pojedynku.
Fizycznie, fizycznie okej, gorzej psychicznie, to każda porażka boli. E, byłem bardzo dobrze przygotowany do tego pojedynku, czułem się wyśmienicie, wiadomo, e, dwa tygodnie wcześniej polecieliśmy, po tygodniu kry-, przyszedł kryzys, e, dwa dni, ale puściło, czułem się świetnie, tak wiadomo, no później sama ta walka e, nie potoczyła się po mojej myśli. Mm, mniejszy mańkut, zwinniejszy ten przeciwnik. E, wiadomo, no, jak każdy pojedynek przegrany e, przeżywam. Tak samo ten, jeszcze, jeszcze teraz e, wspomniałeś o nim, to, to gdzieś tam e, myślami wracam do, do tego pojedynku.
Właśnie, a jak teraz? Jesteś na jakimś roztrenowaniu, czy po prostu na razie trenujesz sobie luźniutko, żeby tylko utrzymać tak jakby ten ruch?
Wiesz co, no już muszę trenować, ja, ja nie potrenuję parę dni, to się źle czuję, wszystko mnie zaczyna boleć. E, trenuję codziennie, codziennie coś robię, tak. Trochę pobiegać, sala, siłownia. E, ogólnie codziennie jest coś do roboty, gdzieś tam treningi personalne prowadzę, e, obozy organizuję, więc, więc e, te, tego zajęcia jest, tak, e, ale, ale jednak E, lepiej się czuję w tej, w tej skórze zawodnika, że, że sam muszę codziennie, dwa razy dziennie trenować i mieć jakiś cel, tak? Bo jak nie mam celu, to to, no, to takie jest życie byle jakie.
Rozumiem. E, Wspomniałeś na początku wywiadu, że sam zawalczysz na następnej gali. E, w takiej otoczce, że tak powiem. E, Znasz już swojego przeciwnika?
Nie znam, wiesz, nie znam. E, wiadomo, to nie będzie taka typowa, typowa walka z Wotore. Ja tam będę miał jakieś, ja będę miał takie owijki, jakieś bandaże większe e, i będzie sam boks, tak? To nie będzie, nie będzie M M A, sam boks, ale w owijkach. E, I też się będę musiał przygotować do takiego po-, pojedynku. Wiadomo, że też mi nie dadzą jakiegoś e, ułomka, też będzie jakiś sportowiec, też będzie musiał być jakiś wielki, wielki, wielki chłop. E, I tyle, ale to myślę, że dopiero po nowym roku będzie, tak? Gdzieś, gdzieś e, styczeń, e, początek lutego.
Właśnie, a nie uważasz, że to nie jest zbyt sportowe, że tutaj e, takie walki praktycznie na, na gołe pięści dla ciebie, dla pięściarza zawodowego?
Wiesz co, dla, dlatego ja, ja bym nie mógł na gołe pięści się teraz bić, bo by mi kości nie wytrzymały, tak? Ja mam już tak, tak pogruchotane te łapy, e, że jedno uderzenie bez, bez rękawicy i od razu by, by mi strzeliły te łapy, tak? Wiadomo, w tej mojej walce będą owijki, e, cutmeni na tym e, zaplanują to, jak to w ogóle zrobić, tak? Żeby, żeby te owijki mi chroniły te, te dłonie.
Rozumiem, a właśnie i co, te, co teraz, co dalej, jak, jak widzisz swoją karierę, jak będzie twoja kariera dalej się toczyła? Czy w tego typu galach, czy bardziej jako pięściarz zawodowy na ringach zawodowych?
Nie, na pewno, do, to taka będzie odskocznia, wiadomo, że już ten wiek, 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 wiek na super jakieś tam pojedynki już, już pewnie nie, nie, nie będzie pozwalał, ale, ale gdzieś tam w tym ringu będę się cały czas pokazywał i z doskoku to wiadomo, że to już nie, nie moja bajka, nie moja bajka, ale żeby cały czas się ruszać, cały czas być w formie, e, cały czas coś będę robił, no.
E, Rozumiem, a co sądzisz o debiucie do e, Artura Szpilki, że tak powiem, w walce wszechstronnej? Jak, jak się wypowiesz na ten temat? Co sądzisz na ten temat?
Wiesz, no, znając, znając K S W, ten pierwszy pojedynek taki był na przetarcie, ale ten drugi już będzie, e, już będzie, będzie, będzie naprawdę ostro będzie w tym, w tym, w tym, w tym ringu. E, no i zobaczymy. Obrał taki, taką, taki sposób na siebie. E, Nie mam nic przeciwko, no. Chętnie, chętnie, e, chętnie oglądam go, tak.
A czy jest ktoś z twojej kategorii, e, z którym, z kim chciałbyś może, że tak powiem, spotkać się między linami na ringu zawodowym?
Nie, bo ja to wiesz, ja, ja z nikim nie jestem skonfliktowany, e, ze wszystkimi się znam, lubię. E, nie mam nikogo takiego. Kogo by tam nie, nie dali, e, wyszedłbym do ringu i, i walczyłbym.
W takim razie życzę Ci powodzenia, zdrowia i wszystkiego dobrego. Dla portalu Pasja Sportów Walki Jakub Surma, Mariusz Wach. Dziękujemy, pozdrawiamy.